Modlitwa Pielgrzyma. Duchowa droga życia. Witajcie, drodzy pielgrzymi. Zapraszam Was do nowego cyklu spotkań duchowej pielgrzymki na naszym kanale Serce Maryi Modlitwy. Dziś wspólnie modlimy się o odwagę, zaufanie Bogu i siłę duchowej podróży. Każdy z nas jest w drodze, nie tylko w świecie, ale przede wszystkim w życiu duchowym. Czasem ta droga jest jasna i prosta, a czasem pełna zakrętów, chwil zwątpienia i pytań, na które trudno znaleźć odpowiedzi. Dziś chcemy razem być z Wami w trudnych momentach, by wspólnie zanurzyć się w modlitwie, szukając światła i pokoju, który płynie z zaufania Bogu. Uczyńcie znak krzyża i módlmy się. Boże, w tych chwilach, gdy wątpię i serce moje drży, gdy nie widzę drogi, a każdy krok wydaje się trudny, proszę o światło na mojej drodze i pokój mojej duszy. Panie, w chwilach zwątpienia przypomnij mi, że nie jestem sama, że Twoja miłość otacza mnie zawsze, nawet gdy ja jej nie dostrzegam. Niech moje serce nie ustaje w poszukiwaniu prawdy, niech moja wiara nie gaśnie, choć czasem wydaje się słaba. Panie, naucz mnie cierpliwości wobec samej siebie, a w chwilach lęku i niepewności naucz mnie dostrzegać Twoją boską opiekę. Pomagaj mi dostrzegać w codziennych sprawach znaki Twojej obecności, w uśmiechu bliskiego, w cichym słowie pociechy, w pięknie przyrody, która mnie otacza. Boże, daj mi odwagę, by stawić czoła własnym lękom, by nie uciekać od pytań, które nurtują moją duszę, by z ufnością kroczyć po ścieżkach duchowej pielgrzymki. Niech moje zwątpienia stają się miejscem, w którym uczę się ufać Tobie jeszcze głębiej. Proszę spraw, aby moje życie stało się modlitwą, a każde słowo, każdy gest, każdy oddech duchową drogą. Niech moja droga, choć czasem trudna i pełna cieni, prowadzi mnie ku światłu Twojej miłości i pełni pokoju. Panie, obdarz mnie wytrwałością, mądrością i sercem otwartym na Twoje wezwania. Niech każdy dzień mojej pielgrzymki staje się krokiem ku Tobie, ku radości, ku służbie bliźnim, w dzieleniu się miłością i nadzieją. Boże, dziękuję Ci za Twoją obecność. Twoja łaska mnie podtrzymuje i prowadzi. Niech moje życie będzie nieustannym pielgrzymowaniem w Twojej obecności i w Twoim świetle. Amen. Pamiętajcie, że każdy z nas jest pielgrzymem i choć droga czasem bywa trudna, nigdy nie idziemy sami. Zapraszamy do dalszej wspólnej duchowej pielgrzymki na naszym kanale Serce Maryi Modlitwy, gdzie codziennie odnajdujemy inspirację, wsparcie i nadzieję w drodze do Boga. Dołącz do naszej duchowej pielgrzymki, subskrybuj nasz kanał, komentuj, dziel się swoimi refleksjami i doświadczeniami w swojej wierze. Dziękujemy, że z nami jesteście.